Opening!
It's so hot. Yeah, totally agree. It's adorable. Guys, look what I found! The new event is already here. Skin Club! Treasures are already waiting for you.
Będzie 21 skrzynek. Ja nawet nie wpisuję, bo jak nie wpisałem raz, pierwszy raz mi się coś wydarzyło, że coś dostałem. Ale było hit, gdyby jakieś drugie rękawiczki jeszcze dzisiaj siadły. O, czat, czemu DMG wyzerował skrzynki? No bo patrz, chłopie, trafiłem rękawice, co prawda te same co mam, no ale trafiłem, nie? Rzuci się opening na YouTube'a, rozkładam się wygodnie na fotelu i liczę na pieniądze. USP zdrajca z pierwszej skrzynki. Ah. Niestety Battle Skirt to jakieś 2 złote, 3 może. No kosa tu nie pyknie, chłopie, to skrzynka z tymi, z rękawicami. Minimal wear. Eryk, nie wiem. Deagle! Ale niestety słabej jakości. On jest... O Jezus, kurwa, Battle Skirt. Ja pierdolę, niesamowite to jest. Ja wam powiem, że to jeszcze wygląda naprawdę w dobrej jakości. Nie wiem jakiej, ale kurwa naprawdę można ładnie obstawiać. Patrzę jakość. Jak jeżeli będzie minimal wear, to kurwa z 5000. Minimal wear. No nie, 2000 jednak. <laughs> Chwila, sprawdzę to jakoś inaczej. To nie są jakieś piękne rękawice, nie? 1700 instasell. Gaben oddaje to, co zabrał. Bo to pierwszy raz mam inne rękawice. Dziwnie wyglądają, jakoś tak... Brzydkie są ogólnie, ale są ładne. Co mogę powiedzieć? Do końca życia chcę powiedzieć, że będę otwierał skrzynki w CS-ie. Lubię to kurwa robić. Nikt mi tego nie odbierze. <laughs> Kurwa. No ale tak właśnie powinny wyglądać całe openingi tak naprawdę. Człowiek powinien sobie otwierać 20 skrzynek i powinien być usatysfakcjonowany dropem. Tak powinno być. Jeszcze jakby ten czerwony skin Traitor by dropnął, to by było też bardzo miło.